Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w pierwszą niedzielę Adwentu. Zatrzymajmy się nad tekstem drugiego czytania z pierwszego listu Pawła Apostoła do Tesaloniczan, rozdział 3, werset 12 do rozdziału 4, wersetu 2. Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Na koniec, bracia, prosimy was i napominamy w Panu Jezusie, zgodnie z tym, co od nas przyjęliście o sposobie postępowania i podobania się Bogu, jak już zresztą postępujecie, stawajcie się coraz doskonalszymi. Wiecie przecież, jakie nakazy daliśmy wam w imię Pana Jezusa. Spotykamy się, moi drodzy, z tym tekstem w pierwszą niedzielę Adwentu i myślę, że on jest ciekawą perspektywą do tego, żeby nakreślić nam nowość. Nowość, która przychodzi do nas wraz właśnie z pierwszą niedzielą Adwentu. Nowość związaną z kolejnym rokiem liturgicznym. Nowość związaną z kolejnym początkiem. Tak możemy pytać, dlaczego tak jest, po co tak jest, my to ciągle powtarzamy. No powtarzamy, bo życie jest bogate w takie powtarzalności. Tak? Codziennie już od kilkudziesięciu lat rano wstajesz, zaczynasz dzień, różne aktywności prowadzisz, a wieczorem idziesz spać. Powtarzasz wiele rzeczy. Życie jest bardzo powtarzalne. I rok liturgiczny też uczy nas tego, że w tej powtarzalności jest metoda, chciałoby się powiedzieć. Że ta powtarzalność, ona ma nas nauczyć czego, patrząc już rzeczywiście od strony życia duchowego, patrząc od strony naszego pierwszego powołania. Ta powtarzalność ma nas nauczyć obecności. Ma nas nauczyć być. Tak? Wiele razy w życiu przeżywaliśmy i pewno jeszcze będziemy najprawdopodobniej przeżywać Adwent.
Całe nasze życie, słyszymy to też w tych dniach, jest w gruncie rzeczy jednym wielkim adwentem. Adwentem ku czemu? Adwentem ku spotkaniu. Jest to w tym dzisiejszym czytaniu. Na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Aby wasze serca zostały utwierdzone w nienagannej świętości na przyjście Pana naszego Jezusa. Na przyjście. A kiedy przyjdzie, to co? To będzie obecny. Tak bardzo realnie obecny wobec mnie, a ja wobec Niego. Tu jest ta teologia Adwentu. Tu jest ta teologia naszej codzienności. Ten Adwent jako okres w roku liturgicznym powtarza nam się co roku po to, żebym ja się w końcu nauczył przyjmować przychodzącego. I po to wy macie również po to, nie tylko po to, ale również po to macie siebie w małżeństwie, bo wy dla siebie nawzajem ciągle jesteście przychodzącymi ku sobie, do siebie, dla siebie. W małżeństwie macie się nauczyć tego samego. Macie się nauczyć obecności. Obecności tej drugiej osoby, aby umieć ją przyjąć w jej inności i obecności przy tej drugiej osobie, aby jej dać obecność swoją, aby ona też mogła mnie przyjąć w mojej inności. I to ma wam pomagać również w waszym życiu duchowym. A co jest potrzebne do tego, aby przyjąć? Bo to zdanie, ta część zdania, do której się odwołałem, na przyjście Pana naszego Jezusa, no to jest właśnie część zdania, to jest mniej więcej połowa tego drugiego naszego czytania, ale tam są wcześniej pewne elementy, które prowadzą do tego, że ja będę przygotowany na przyjście. Co to znaczy być przygotowanym? Czyli, że ja go rozpoznam i ja go przyjmę. Czyli, że on będzie mógł być sobą wobec mnie i ja będę sobą wobec niego.
Że kiedy przyjdzie, tak mamy to w innym miejscu Biblii, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Czuwających na modlitwie, czyli w postawie gotowości i w postawie relacyjnej, na modlitwie. Czyli już w więzi z, już nastawionym na, już wyczekującym Go i pełnych wdzięczności. Że ja jestem tym przychodzącym i Jego przyjściem, które już, za momencik, że ja jestem tym podekscytowany. I w życiu duchowym tak może być każdego dnia. Ja właśnie podekscytowany mogę wieczorem otwierać Biblię, zastanawiając się, jakie słowo Pan da mi na dzień jutrzejszy, jakim słowem będzie mnie prowadził, jakim będzie mnie pokrzepiał, jakim będzie zwracał mi uwagę, jakim będzie mnie rozwijał. Z taką pasją mogę co wieczór otwierać Biblię. Z taką pasją mogę co niedzielę czy częściej iść na Eucharystię. Jak my się dziś spotkamy? Czym mnie Pan zaskoczy? Czym do mnie przemówi? Na co zwróci moją uwagę? Jakiej łaski mi udzieli? I tak z pasją, z takim zaciekawieniem, myślę, zakochani przeżywają swoje spotkania. Właśnie z takim dreszczykiem emocji, z takim zaciekawieniem, z takim pragnieniem. Oczywiście nie o same emocje tu chodzi, bo potrzebujemy pójść dalej. Nie zatrzymywać się na nich. One mają nas o czymś poinformować i mam pójść dalej. Ale wrócę do tego pytania, co sprawia, czy co pomaga, że ja na to przyjście Pana Jezusa jestem gotów. Że to Jego przyjście do mnie staje się i że ja coraz lepiej umiem być, czyli umiem odpowiedzieć obecnością na obecność.
Pisze Paweł: Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga Ojca naszego na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Okazuje się, że sprawa obecności, dawania obecności, przyjmowania obecności to jest sprawa serca. Aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga. Sprawa obecności mojego bycia w sobie i dla siebie, i dlatego w sobie i przez siebie dla drugiego. Sprawa obecności to jest kwestia serca. Mojego serca. Kto ma kontakt z własnym sercem, z własnym wnętrzem, z tym swoistym centrum, które jest miejscem, przestrzenią moich myśli, moich rodzących się decyzji. Kto ma kontakt z tym, ze sobą, ze swoim wnętrzem, ten umie być. Jak nie mam kontaktu z sobą samym, z własnym wnętrzem, to nie będę potrafił być. Jeżeli ciężko jest mi być, to warto jest zapytać siebie, jaki ja mam kontakt z własnym wnętrzem, z własnym sercem. Ale Paweł mówi o tymże sercu, aby serca wasze, aby serce moje było jakie? Aby ono zostało utwierdzone w nienagannej świętości wobec Boga. I nie należy tutaj świętości rozumieć moralnie. Tę świętość należy rozumieć relacyjnie. Jak w czasach Pawła zwracali się do siebie chrześcijanie? Per święty. Dlaczego? Każdy ochrzczony dla nich był świętym. Czyli jeżeli Paweł pisze, aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga, to o czym on mówi? Mówi o moim podstawowym odniesieniu do Boga, które mi zostało dane w sakramencie Chrztu Świętego. On mówi o moim chrzcie, abym ja się utwierdził, umocnił, zagłębił w moją chrzcielną tożsamość, w to, że jestem dzieckiem Ojca.
W to, że Bóg jest moim Stworzycielem. I to jest jakby sedno sprawy do wszystkiego w ogóle w chrześcijaństwie. Jestem ochrzczony, należę do Boga. Należę do Chrystusa. Bóg wziął mnie jako swoje najdroższe dziecko. Jako swoje ukochane, powiedzielibyśmy, jedyne dziecko. Bo tak właśnie patrzy na każdego z nas. Jesteś moim jedynym ukochanym dzieckiem, jesteś moim oczkiem w głowie. I teraz, żeby umieć być ze sobą, żeby mieć kontakt z własnym wnętrzem, z tą prawdą o mnie, to ja potrzebuję spotkać się z tym. Moje serce ma zostać utwierdzone w nienagannej świętości wobec Boga. Czyli ja mam mieć takie doświadczenie, nie tylko wiedzę. Ja mam mieć takie doświadczenie z poziomu serca, że ja jestem święty. Że Bóg wziął mnie jako swoje dziecko. I kiedy ja żyję tą prawdą, tą moją chrzcielną tożsamością, to ja mam kontakt z własnym sercem, z własnym wnętrzem. I ja wtedy umiem być. I wtedy to moje czekanie na przyjście współmałżonka, dziecka, Pana Jezusa na końcu czasów, to jest zupełnie inne czekanie. Bo ja czekam z tego poziomu. Z poziomu ukochanego dziecka Ojca. Ja mam z tym kontakt. I dlatego Paweł życzy mieszkańcom Tesaloniki: niech Pan spotęguje waszą wzajemną miłość. Bo to też jest droga do tego. Pochodna i droga. Bo jeżeli ja mam kontakt z własnym sercem, to serce tutaj jest kluczowe. Jeżeli ja mam kontakt z własnym sercem, rozpoznaję i żyję tą swoją chrzcielną tożsamością, to to potęguje we mnie miłość. No oczywiście to jest wszystko kwestia Bożej dobroci, Bożej łaski, Bożego przychodzenia. Właśnie przychodzenia.
Tego, że On jest i że ja na tę Jego obecność, też Jego obecność we mnie, którą rozpoznaję w swoim sercu, na głębi swojego serca. I ja na tę Jego obecność odpowiadam własną obecnością. A czymże jest ta Jego obecność? Jest Jego miłością do mnie. I Paweł tutaj pięknie też mówi o sobie i o swojej posłudze wobec Tesaloniczan. Mówi pięknie o wzajemności. Niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich, jaką i my mamy dla was. Kiedy powiedziałem, że to jest pochodna, a jednocześnie owoc, jednocześnie przyczynek do. Ta miłość, potęgowana miłość, aby uczynił obfitującą miłość w was. Można byłoby to spotęgować, przetłumaczyć. Uczynił obfitującą. Ta miłość, która jest efektem doświadczanej miłości. Takiej, która jest, to jej spotęgowanie jest efektem wzajemności, jaką i my mamy dla was. I to skutkuje tym, że to moje serce jeszcze bardziej jest utwierdzone, bo ja jeszcze głębiej tego doświadczam. Ja jeszcze mocniej to przeżywam. Ja jeszcze trwalej jestem na tym fundamencie osadzony, o niego oparty. I w gruncie rzeczy to czytanie nam pięknie opowiada o adwentowej drodze. Bo o co w niej chodzi? Tu nie chodzi o adwent jako taki, czy to ten w wymiarze roku liturgicznego, czy to ten w wymiarze całości naszego życia. Tu nie chodzi o adwent. Tu chodzi o spotkanie. Na przyjście Pana naszego. Przyjście Jego wraz ze wszystkimi Jego świętymi. On już przychodzi do mnie przez tych wszystkich świętych. I nie tych wszystkich świętych z 1 listopada. Przez tych wszystkich świętych, których ja znam, których spotykam, którzy mają konkretne twarze, którzy mają konkretne swoje przywary. Ale właśnie tu nie chodzi o takie moralizatorskie spojrzenie na świętość.
Tu chodzi o spojrzenie na świętość, która jest więzią, która wynika z tego, że Bóg uświęca mnie swoją świętością. Tak? Czytamy w tekstach, Bóg uświęcił swoją świątynię. A potem, czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Ducha Świętego i że Duch Boży mieszka w was? Tu o taką świętość chodzi. Idźmy więc w ten adwent. Ten adwent, który chcemy zaproponować wam jako drogę nadziei. Tak? Nadzieja zawieść nie może. Bo kiedy czytamy to słowo z pierwszej niedzieli Adwentu, to ono ma w sobie bardzo dużo nadziei. Ono może obudzić w kimś nadzieję, rozwinąć w kimś nadzieję. Bo ono jest to słowo, ta pierwsza niedziela Adwentu ma mi mocno przypomnieć, jakoś mną wewnętrznie, pozytywnie wstrząsnąć, że czekasz na przyjście Pana. Czekasz na spotkanie z miłością. I ucz się tych spotkań, praktykuj te spotkania już tu, w twojej codzienności. Ucz się spotykać z miłością w twoim spotkaniu ze współmałżonkiem. Ucz się spotykać z miłością w twoich spotkaniach z waszymi dziećmi. Ucz się spotykać z miłością w twoich spotkaniach z przyjaciółmi, ze znajomymi, z krewnymi, z sąsiadami. Wreszcie ucz się spotykać z miłością przez słowo, przez sakramenty. Spotykaj miłość. Miej nadzieję na to, że miłość chce spotkać ciebie i wychodzi ci naprzeciw. Niech więc ten adwent i to nasze życie, które jest adwentem, będzie czasem i niech to będą adwentowe życzenia dla was, dla nas wszystkich. Niech Pan spotęguje miłość naszą nawzajem do siebie i do wszystkich, aby serca nasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.